Witam serdecznie. Dzisiaj krótka przejażdżka przygotowanym quadem Linhai pięćset. Eee, naprawdę krótka przejażdżka, no bo dzisiaj taka pogoda średnia, <laughs> eee, więc przejedziemy się, zobaczymy, jak to jeździ. Eee, no i ogólne wrażenia z jazdy, takiej krótszej jazdy. Zapraszam. No cóż, Linhai pięćset, jeden z większych quadów z napędem na cztery koła. Eee, oczywiście wiadomo, dość spora maszyna, wygodnie się siedzi. E, nie ma jakichś problemów e, z jakąś taką kontrolą. Przyciski są w miejscach tam, gdzie być powinny, czy to od sterowania napędem, czy te podstawowe elementy, czy kierunkowskazy, sygnał dźwiękowy i tak dalej. Oczywiście, że quady tego typu, pomimo tego, że mają homologację, dużo lepiej wykorzystują swoje ogumienie na trudnym terenie, bo przecież oczywiście wiadomo, że jak będziemy jechać po gładkim asfalcie, to bieżnik, który tam jest, no jest dość yy, gruby i będzie te drgania przenosił. Natomiast co można powiedzieć? No fajnie wyglądający kładzik, bez żadnych jakichś takich e, krzyków, e, ale zgrabny. Licznik czytelny, wszystkie parametry widoczne, e, również te wyświetlane e, dotyczące napędu. Wyciągarka w standardzie, też sterowana tutaj z panelu, z, z kierownicy. E, co jeszcze? Oczywiście biegi terenowe, bieg szosowy to podstawa. Mm. Tak jak w tej chwili tutaj możemy zauważyć, jeździmy po takiej drodze gruntowej i quad nam jak najbardziej dobrze się zachowuje. Czuję, że tam, gdzie kierow-, skręcam kierownicą, to tam jadę. E, nie ma jakichś takich tematów związanych z niepewnością w prowadzeniu.
Jeżeli chodzi o sam pojazd, to nie jest jakiś najgłośniejszy. Całkiem spoko. Miejsca dla drugiej osoby jest też wystarczająco dużo. Dodatkowo oparcie, które na pewno też zwiększa komfort podczas jazdy. Nie będziemy tutaj testować napędu, no bo po pierwsze quad jest świeżo przygotowany, nie będziemy go jak gdyby tutaj przemęczać. Po prostu chodzi o to, żeby odnieść się do ogólnych wrażeń, jakie mamy patrząc na tego quada i jeżdżąc nim. I wracamy do siebie. Przyspiesza dynamicznie, bez żadnego problemu. Nie ma żadnego problemu z przyspieszeniem, jeżeli chodzi o tego kładzika. No to już może nie kładzika, a quada tak naprawdę. Jeszcze możemy spojrzeć, tutaj sobie wrzucimy na, na neutrala, zaciągniemy hamulec ręczny, postojowy. Co można jeszcze powiedzieć? No światełka długie, krótkie. E, tutaj oczywiście mamy sterowane też z kierownicy. E, kierunkowskazy. Także pojazd ogólnie można stwierdzić, że jest fajny i jako na już powiedzmy pojazd z napędem na cztery koła do takiej bardziej wymagającej jazdy rekreacyjnej super się nadaje. Myślę, że e, ktoś jak chciałby gdzieś jakąś zaczynać przygodę z jakimś napędem na cztery koła, to może zacząć od Linhaia trzysta, ale jak później już można by było się przesiąść spokojnie na pięćset, czy pięćset Pro Maxa, czy wyższe modele. E, jeszcze raz dziękuję za e, udział w tym krótkiej, w tej krótkiej przejażdżce i mam nadzieję, że e, będzie okazja zrobić kolejny filmik z kolejnym kładem, być może motocyklem. Także na tą chwilę dziękuję za uwagę i zapraszam Was do oglądania naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie.
A teraz krosy o pojemności dwieście pięćdziesiąt na kołach dwadzieścia jeden na osiemnaście. Zaczynamy od pomarańczowego Mikilona Defendera dwieście pięćdziesiąt, dalej X-Motos X B osiemdziesiąt osiem w kolorze niebiesko-zielonym, dalej Kayo T cztery, oczywiście dwieście pięćdziesiąt, koła dwadzieścia jeden osiemnaście. Dalej nowy produkt z firmy Barton N T X dwieście pięćdziesiąt. Kolejny pojazd to Mikilon M Z K dwieście pięćdziesiąt i Barton M Z K dwieście pięćdziesiąt na podobnych ramach, z tym, że Mikilon ma lampę, troszeczkę jest inaczej wyposażony. Kolejny cross to X B trzydzieści dziewięć z X-Motosa w dwieście pięćdziesiąt, czekamy, za chwilę dojedzie trzysetka. Dalej Apollo Lizard R F Z dwieście pięćdziesiąt, X B osiemdziesiąt osiem w kolorze niebiesko-pomarańczowym oraz X B osiemdziesiąt osiem w kolorze żółto-niebieskim. Kolejne krosy to X B trzydzieści osiem w pojemności sto czterdzieści w kolorze czerwonym, pomarańczowym i zielonym. One mają koła dziewiętnaście na szesnaście. Dalej X B trzydzieści osiem w kolorze pomarańczowym i zielonym na kołach siedemnaście czternaście. To jest wszystko X-Motos. U góry siedemset jeden, siedemset cztery to małe krosiki na kołach dziesiątkach. Dalej Apollo R F Z Viper w pojemności sto dwadzieścia pięć i sto czterdzieści na kołach dziewiętnaście szesnaście. Tutaj mamy też Vipera.
w kolorze czerwonym i tu kolejny Viper sto dwadzieścia pięć na dziewiętnaście szesnaście i kolejny Viper w kolorze zielonym. To jest wszystko R F Z Apollo Viper. Kolejne krosy to troszeczkę mniejsze, na kołach czternaście dwanaście. Tu mamy R F Z Gazelle, tutaj X T R sześćset siedem M na czternaście dwanaście i modele X B dwadzieścia siedem w pojemności sto dwadzieścia pięć, sto dziesięć na kołach czternaście dwanaście oraz dziewięćdziesiąt na kołach dwanaście dziesięć. E, X T R sześćset siedem czternaście dwanaście z wersją z e-startem i bez e-startu. Tutaj Gazelle dwie, R F Z na kołach czternaście dwanaście pojemności sto dwadzieścia pięć, u góry siedemset jeden w pojemności pięćdziesiąt na dziesiątkach kołach. Tutaj sto dziesięć, tutaj model sześćset dziewięć, który dopiero do nas dojechał, ulepszona wersja sześćset siedem z X T R-a, też na kołach czternaście dwanaście. I kolejny, kolejne pomieszczenie, sześćset siedem, siedemnaście czternaście R F Z, Jaguar siedemnaście czternaście, X B sześćdziesiąt sześć na kołach siedemnaście czternaście, wszystko pojemność sto dwadzieścia pięć, Jaguar, tutaj mamy R F Z Viper na kołach siedemnaście czternaście. Kolejne to modele sześćset siedem i sześćset dziewięć z tą lampą z przodu, wszystko na kołach siedemnaście czternaście. A tutaj nowość M Z K sto dwadzieścia pięć w pojemności i na kołach siedemnaście czternaście, to dopiero u nas się pojawiło. A teraz czas na nasze kłady. Skupimy się teraz na pojemności sto dwadzieścia pięć i sto dziesięć. Różne, różne warianty, wersje kładów Python w, przed, w pierwszym rzędzie, w kolorze czerwonym, w kolorze limonkowym, w kolorze niebieskim, skrzynią automatyczną, ze skrzynią trzy plus jeden, w kolorze czarnym tutaj mamy. Dalej modele Varia, modele Bigfoot na kołach siódemkach. Tutaj mamy też Bigfooty w kolorze czerwonym, w kolorze niebieskim. Tutaj mamy Forcrafty oraz kolejne Varie. To jest wszystko pojemność sto dwadzieścia pięć. I dalej o tu jeden stoi w mniejszej pojemności, w pięćdziesiątce. To też czekamy na dostawy, na tak zwane pięćdziesiątki na mniejszych kołach, na czwóreczkach i na szóstkach. To jest akurat elektryk, to jest model L I A M siedem. I kolejne sto dwudziestki piątki, To jest Fireshot sto dwadzieścia pięć na kołach ósemkach, dalej Avengery w kolorze czarno-czerwonym, w kolorze biało-pomarańczowym. To jest Varia Pro w pojemności sto dwadzieścia pięć, Fireshot, Forcraft w pojemności sto dwadzieścia pięć i Fireshot i kolejny Forcraft w pojemności sto dwadzieścia pięć na aluminiowych felgach. A teraz większe quady, modele High, przepraszam, modele Hammer. Tutaj mamy w pojemności dwieście w automatycznej skrzyni biegów oraz sto pięćdziesiąt w manualnej skrzyni biegów na kołach dziesiątkach, z kierunkowskazami, ze szperaczami. Dalej Hammer dwieście pięćdziesiąt, potem model Magnum dwieście pięćdziesiąt, model Forcraft na stalowych i na aluminiowych kołach, czarny mat oraz z niebieskimi dodatkami. Tutaj model Forcraft na aluminiowych kołach, wersja militarna, tak zwana zielona. Dalej Hammer sto pięćdziesiąt w kolorze niebieskim, czarny z niebieskimi dodatkami w kolorze czerwonym. Tutaj kolejny Forcraft na aluminiowych kołach, Magnum, wersja militarna na aluminiowych kołach oraz Forcraft z bedlockami na stalowych kołach, pojemność dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych.